Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Ewa Ponichtera. Dzisiaj jesteśmy w firmie SKLEJBUD. E, będziemy rozmawiać z panem prezesem Marek Rutka. E, więc zapytajmy pana prezesa, czym się wasza firma e, specjalizuje, zajmuje?
Dzień dobry pani. Od trzydziestu jeden lat zajmujemy się, pracujemy w branży meblarskiej. Na obecną chwilę produkujemy płyty dla meblarstwa i to są płyty połyskowe, matowe. Zajmujemy się również oklejaniem sklejek, innych materiałów na różnych nośnikach. Produkujemy to w, jak gdyby w takim szerokim asortymencie, robimy to już od piętnastu lat. Produkt bardzo rozwojowy, produkt, który wnosi wiele pozytywnego do, do, do przemysłu, do mebli, bardzo ciekawe wzornictwo, kolorystyka, generalnie design jest bardzo atrakcyjny.
E, Dobrze, a proszę nam powiedzieć, jak długo Państwo em, budowaliście swoją tak mocną pozycję na rynku, bo wiemy, że Państwo tutaj jesteście jednymi z pionierów w Polsce.
Firma istnieje od trzydziestu jeden lat, ale tak naprawdę produkcją płyt zajmujemy się od piętnastu lat. Byliśmy jednym z pierwszych, którzy wprowadzili te płyty na, na rynek polski i jednym z nielicznych, którzy produkowali tą płytę w Europie. Na obecną chwilę temat, tematy w ogóle płyt tego typu są bardzo rozwojowe, ponieważ wprowadzamy nowe kolorystyki, nowe wzory. Wzornictwo generalnie dosyć jest intensywne, dosyć szybko ewoluuje. Także to są takie nasze w tej na obecną chwilę główne produkty, w którymi się zajmujemy, które produkujemy.
Dobrze, a może Pan nam powiedzieć, i jakie macie główne cele teraz, e, jakby mm, innowacje, żeby wprowadzić w firmie na, na, na przyszłe lata?
Tutaj to przede wszystkim chodzi o kolorystykę, żeby ta kolorystyka nie odbiegała od trendów światowych. To jest nasze główne zadanie, a jak również staramy się robić produkty, które nie występują na, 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 nie wiem, na rynku polskim, ale na rynku europejskim. To jest w tej chwili na przykład temat kamperów, gdzie spora część produkcji idzie właśnie na, na potrzeby firm kamperowych. To jest oklejana lekka sklejka.
Chodzi tutaj przede wszystkim o wydajność firm, które budują te kampery, żeby oni mieli to sprawnie, ładnie wszystko, tak powiem, wydane, tak, pokazane i, i żeby nie mieli problemów z, z, jak gdyby z długością produkcji kampera.
Mhm. A powie Pan nam jeszcze, e, jaki wpływ ma e, na Państwa firmę e, teraz obecna sytuacja w kraju i n- na świecie, no bo jest, e, jak wiemy, e, jest teraz, można powiedzieć, troszeczkę ciężka sytuacja. Jeżeli Państwo jesteście tak długo na rynku, to macie mm, porównanie e, w poprzednich latach.
Radzimy sobie. Radzimy.
To, to, to widać jest.
<laughs>
Od razu jak przyjechałam do Państwa, tutaj to jest naprawdę bardzo widać.
Radzimy. Radzimy sobie. Wie Państwo, to przede wszystkim próbujemy szukać nowych produktów, nowych produktów, które będą innowacyjne na rynku, które możemy wprowadzić i które ułatwią, nie wiem, produkcję różnych rodzajów elementów, czy to są meblowe, czy, czy w kamperach, czy jakieś panele dekoracyjne, ścienne. To są wszystko takie innowacyjne rzeczy, które patrzymy po prostu na to, co rynek potrzebuje. Próbujemy w jakiś sposób kreować kolorystykę, próbujemy kreować nośniki, które, na których my to, to, to oklejnujemy, produkujemy.
Mhm. E, Dobrze, a powie Pan e, nam tutaj, jakby miał Pan e, zaczynać e, dzisiaj, e, można, może nie od zera, ale jakby od początku e, swojej drogi, e, to jakby Pan miał zdradzić taki e, tutaj może klucz e, do, do sukcesu e, młodym przedsiębiorcom, e, to myśli Pan, e, co by było takim kluczowym elementem e, w tej drodze do, no można powiedzieć, na szczyt?
<laughs> Wie Pani, to trudne trochę pytanie, ale wydaje mi się, że pasja tego, co się robi, trzeba lubić to. Trzeba mieć cierpliwość, nie wiem, wytrwałość i, i jakiś taki cel, który się, który sobie człowiek stawia, że, że trzeba go osiągnąć. Nie zniechęcać się po, po jakichś, nie wiem, drobnych, małych, większych porażkach.
Mhm.
To jest chyba takie, takie, takie główne, główne cechy tego, co, co, co powinni mieć młodzi przedsiębiorcy.
Mhm.
Bo to jest jak gdyby, tak według mnie chyba dosyć, dosyć istotne.
Czyli determinacja, można też powiedzieć.
Determinacja, tak. To jest determinacja, ale, ale też jakiś pomysł, sposób, taki, w jaki to osiągnąć, nie, nie patrzeć, że jakieś tam niepowodzenia, które są po drodze, będą i one będą dosyć często, spowodują to, że, że zaprzestaniemy, nie wiem, swojej pasji albo, albo jakiegoś swojego, swojego pomysłu, który, który wydaje nam się, że on jest dobry.
Mhm. A myśli pan, e, że jako przedsiębiorca, e, tak dla pana, c- co było tak na, najtrudniejsze w całej tej, e, e, w, cała pan, w całej pana karierze, można powiedzieć?
Hmm. Co było najtrudniejsze? Wie pani co, może czasami jakaś biurokracja, chociaż ja nigdy tak do końca nie patrzyłem na, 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 z punktu widzenia, że coś jest nie do, nie do, nie do przejścia.
Mhm. Nie do przejścia.
Wie pani, w firmie zawsze są wzloty, są i upadki, tylko to trzeba, <laughs> trzeba się po prostu podnosić i, i, i iść dalej.
Tak jak w życiu. Może.
No, to, to, to nie ma, że się człowiek przewróci raz i, i nie chce mu się wstać. No, to, to wtedy, wtedy do, dokładnie tak.
To tak jak dziecko, jak zaczyna chodzić.
No, trzeba się kilka razy przewrócić, żeby później móc sprawnie i szybko chodzić.
Dokładnie. E, No dobrze, a powie mi e, pan jeszcze, proszę, mm, i- jaki wpływ miały dotacje unijne na, e, na waszą firmę?
Wie pani co, dotacje unijne pomogły nam jak gdyby osiągnąć te nasze zamierzone cele, czyli te produkty, które chcieliśmy wprowadzić. Na pewno jest tutaj szybkość, czyli, czyli załóżmy, no nie, nie trwało to pięciu lat, a, a trwało to trzy lata czy dwa lata.
Mhm.
Bo cele, które sobie zakładam, czy to są dotacje unijne, czy z moich własnych środków, to tak naprawdę nie mają znaczenia. Tu było po prostu szybciej, tak?
Mhm.
Szybciej mogliśmy coś zrealizować, coś zaproponować swoim klientom innowacyjnego, fajnego, takiego, gdzie się może przyjąć na rynku.
Mhm.
A w, no jak gdyby w dzisiejszych czasach szybkość działania to też jest podstawa biznesu. No nie można czekać, nie można oglądać się, że nie wiem, dostaniemy, nie dostaniemy dotacji i z tego punktu jak gdyby patrzeć, no trzeba po prostu to realizować. Jeżeli nie ma dotacji, jeżeli nie dostaniemy dotacji, okej, poczekamy chwilę, ale, ale, ale zrobimy.
Mhm.
Miałem takie przypadki w swojej karierze tutaj biznesowej, gdzie, gdzie nie dostaliśmy dotacji, a, a zrobiliśmy zakup i on był strzałem w dziesiątkę.
No tak chyba jest w życiu. A gdyby pan e, tak miał e, powiedzieć, e, e, to Jakby korzystać z tych dotacji, starać się, próbować.
Wie pani co, to jest, o, oczywiście, że tak.
E,
Oczywiście, że tak. No to, to, to jest jak gdyby niezbędne w pewnych e, mm, aspektach e, prowadzenia firmy, bo mówię, to przyspiesza, to ułatwia. E, Trzeba się postarać. Na, pe- na pewno takim najtrudniejszym e, to jest, to jest ten pierwszy raz, e, gdzie trzeba się przyzwyczaić do tej procedury trochę biurokratycznej i do takich dziwnych rzeczy, które, które akurat przy dotacjach występują, ale na pewno, y, na pewno warto i każdy, kto, kto zaczyna działalność, ma jakiś potencjał, y, powinien skorzystać z każdej formy, z każdej formy dotacji, no bo to jest, to jest y, niezbędne, w- przynajmniej w niektórych projektach, których nie jesteśmy w stanie sami sfinalizować y, inwestycji.
No dobrze, to chyba już wszystko, co, co e, chciałam e, zapytać. Dziękuję serdecznie, panie prezesie, za, za, rozmo- za rozmowę, za wywiad.
Dziękuję bardzo.
No i mam nadzieję, że to nie będzie ostatni nasz wywiad. <laughs>
<laughs> Myślę, że tak. <laughs>
Życzę d- dalszych sukcesów, obyście, obyście tak rośli w siłę, jak, e, jak rośli, e, rośniecie do tej pory, bo widać tutaj jest e, naprawdę u Państwa, jak przyjechaliśmy, to jest widać tu siłę i, i moc.
Dziękuję bardzo. <laughs> Dziękuję bardzo.
<laughs> Więc serdecznie gratule, gratulujemy jeszcze raz. No i mam nadzieję, że do zobaczenia.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Do widzenia.
Dziękuję bardzo, Ewa Ponichtera dla First Class of Business T V. Do widzenia. Dziękuję bardzo.